Witam Was niezwykle serdecznie z tej strony Wixen kropka p l i dzisiaj, przepraszam, chciałbym Wam pokazać bardzo fajnego moda. Jest to mod Shop. No będzie, w tytule będziecie mieli nazwę. Mod dodaje nam takie, jak widzicie, nawet nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, jakie jest tego tłumaczenie. To są takie półki, półki, na których możemy położyć rzeczy. Na przykład położymy sobie kamień, deskę, nie wiem, tam z każdego po jednym, na przykład coś takiego. O. I mamy tutaj ładnie to wszystko położone. To może teraz powiem, jak zrobić tak, taki, taką półkę. Wchodzimy w Crafting Table i mamy do, możemy zrobić cztery typy takich właśnie półek. Możemy zrobić z brick slaba, desek, obsydianu lub kamienia. Pokażę wam, jak zrobić z kamienia w taki sposób. Stone shelf. No to był shelf właśnie. Shelf mod. Wooden shelf. Obsidian shelf. A, i z tego bricksa to się chyba, przepraszam, z czegoś innego robi. Nie. Chyba z tego. Hmm, poczekajcie chwilę. Przepraszam, po prostu wybrałem coś innego. E, z cegieł. I mamy brick shelf. No i tak, no. Te niszczą się tak, te niszczą się tak, te niszczą się tak. Niszczą się tak samo. E, bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pozdrawiam Wixen kropka p l i zapraszam do oglądania kolejnych modyfikacji z Wixenem. Trzymajcie się. Narka.